Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam barszcz z kwaszoną kapustą i wołowiną w formie słoikowej. Jest to produkt łotewski, zrobiony dla niemieckiego Leona. Mamy tutaj wagę czterysta siedemdziesiąt gramów. Jest to forma koncentratu, więc żeby zrobić z tego zupę, trzeba dodać drugie tyle wody. Tu jest to opisane jako trzy cztery porcje. No według mnie raczej to są dwie porcje. Całość ma kaloryczności trzysta dziewięćdziesiąt pięć kilokalorii. Więc w zależności jak sobie to podzielimy, tyle kalorii mie-, będziemy mieli. Ja sobie to podzielę na dwie porcje, więc niecałe dwieście kalorii to będzie miało. No, sam skład jest masakryczny. Jak już zobaczyłem, ile tutaj jest E-składników, to aż się przestraszyłem i odechciało mi się tego dosłownie czytać. No ale mamy tu między innymi buraki trzydzieści siedem procent, kapusta dwanaście procent, kartofle, mięso wołowe sześć i pół procent, koncentrat pomidorowy, sporo przypraw oraz, uwaga, jedenaście E składników. Masakra! To jest dosłownie jak taka chińska zupka z taką ilością. No ale niestety taki to jest produkt. To jak ktoś u-, umie po niemiecku, to sobie poczyta dokładnie całą zawartość. No masakra. No ale zobaczymy, jak to będzie w smaku. Jako że zrobię sobie dwie porcje, więc przygotowałem sobie połowę tej wody, ile tutaj jest potrzebna do całości. Nie jest mi potrzebne prawie litr zupy tutaj. No sam skład jest masakryczny. Oczywiście nie wszystkie e-składniki są niezdrowe, no ale ilość robi wrażenie. Tak to wygląda w takiej postaci, powiedzmy, koncentratu. No i teraz trzeba to jakoś odmierzyć, mniej więcej połowę tego. Powiedzmy, że połowa może jest, albo jeszcze jedna łyżeczka. Wolałbym takie, żeby można było tylko dolać wodę i zrobić z tego jedną porządną porcję, a nie tam na dwie porcje. Zawsze źle się coś podzieli i nie, nie, i nie tak wyjdzie jak potrzeba. No i wlewam połowę wody, taką, e, która jest wymagana na całość, czyli w moim przypadku jakieś dwieście trzydzieści mililitrów.
W sumie nawet bardzo fajnie, że jest to forma koncentratu. Mniej zajmuje. Jak ktoś potrzebuje zrobić dwie porcje, to sobie zrobi dwie. Jak jedną, to jedną. No tyle, że trzeba mieć dodatkową wodę do tego. No ale tak niestety jest z koncentratami, że trzeba to nieco rozwodnić. Czyli powiedzmy takie zupy, jakie y, sprzedaje na przykład firma Arpol, gdzie tam też są to zagęszczone takie zupy. No z tyle, że z wielkiej puszki wyjdzie kilka ładnych porcji. No i wystarczy to teraz podgrzać, nie trzeba tego długotrwale gotować. Więc kilkanaście minutek muszę poczekać, troszeczkę wymieszać i zobaczymy, jak to będzie te łotewskie barszcze smakowały. Mamy całość przygotowaną. Tak to się prezentuje. Nie przypomina to typowego barszczu, bardziej taki pomidorowy wygląd. No nawet to gęste wyszło. No oczywiście można to rozcieńczyć jeszcze bardziej, w zależności jak, jak to mamy, jak to zazwyczaj bywa właśnie z taką zagęszczoną zupą. Dodamy więcej wody, dostaniemy większą porcję, ale bardziej rozcieńczoną. No wtedy trzeba pewnie jakieś więcej przypraw dać, ale zobaczymy, jak to smakuje w takiej postaci. Hmm. No na pewno nie smakuje i nie wygląda jak typowy barszcz, który powinien być bardziej czerwony. Bordowy taki powiedzmy. Taki powiedzmy barszcz, barszczowo-pomidorowy wyszedł z tego. Ale czuć te buraki jak najbardziej. Są tu też kawałeczki kartofli. Komary też są. Próbują mnie tutaj dziabnąć. No są też takie malutkie kosteczki tego mięsa. Da się go wyłowić, ale nie ma go zbyt dużo. No ale w końcu to jest zupa, więc dodatek mięsny to raczej w małej ilości. Bardzo dobrze doprawione.
Tą lekko tak kapustą też jest czuć. No powiedziałbym, że to jest taki wyjątkowy raczej barszcz. Powiedziałbym, że nawet lepszy od typowego zwykłego barszczu. I nie wiem, czy to zasługa jest dodatku tutaj właśnie tej kapusty i pomidorów, czy po prostu tych E-składników, które niekoniecznie muszą być zdrowe, ale może właśnie polepszają ten całkowity smak tego. Dobrze doprawione, dobry smak. No, jestem mile zaskoczony. No chyba bardziej tutaj smakowo dodaje właśnie ta kapusta. Kwaszona, nie kiszona, więc troszeczkę inaczej to smakuje chyba. Ale jest to bardzo dobre. Powiedziałbym, że nawet lepszy od zwykłego barszczu. No jakby zrobić własny barszcz i dodać kapustę kiszoną, no i może troszeczkę tych pomidorów, to też by wyszła taka dobra wersja jak tutaj, tyle że B S, bez S składników. No aż muszę taką sobie wersję zrobić, bo to rzeczywiście jest bardzo dobre pod względem smakowym. Zdecydowanie lepsze takie coś jest niż zwykły, typowy, powiedzmy, polski barszcz. No gdzie te komary mi tutaj dziabią? No nawet dobrze doprawione, albo taka wersja akurat wyszła. Mam nadzieję, że ta druga część tej zupy też będzie tak dobrze doprawiona. No niezbyt dużo mięsa, ale gdzieniegdzie taki kawałeczek się malutki trafi. No ale w końcu jest to zupa, a nie jakieś danie. Pod względem smakowym bardzo dobre, pod względem składowym bardzo złe. Jak taka powiedzmy chińska zupka z taką ilością E-składników. No ale w sumie niektóre chińskie zupki też są bardzo dobre, tak jak i to jest bardzo dobre. No trudno. Ja polecam ze względu na smak, ale nie polecam ze względu na skład. Więc każdy sobie musi odpowiedzieć własnoręcznie na takie pytanie, czy takie coś mu jest potrzebne, czy nie. Ja to kupiłem w dobrej jeszcze promocji. Nie wiem, czy nikt tego nie chciał kupować ze względu na te E-składniki, czy może mu to pod względem smakowym nie pasowało. Mi akurat pod względem smakowym jest jak najbardziej w porządku. Długa data przydatności jeszcze w miarę. Jak to kupowałem, było grubo ponad rok, a w dobrej promocji, w dobrej cenie. Spróbować zawsze można, nawet w takiej formie, powiedzmy, z dużą ilością E-składników. No ale smak, całe szczęście, że był bardzo dobry. Więc ja jednocześnie to polecam i jednocześnie nie polecam. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.